Drodzy, pora na otwieranie kalendarza adwentowego. A ja tu chciałam zrobić większy ekran, żeby było widać. Dzisiaj, moi drodzy, dzień już siedemnasty, czyli został równo tydzień, nie? Został równo tydzień. Gdzie ten siedemnasty jest? Jest on tu. I jaka choina wielka. Mamy wielką choinkę, to może będzie i coś fajnego. Oczywiście nie da się otworzyć przez naciśnięcie. W związku z tym będzie otwierane przez brutalną siłę. Tak jest. I odpowiednie narzędzia do otwierania kalendarza adwentowego, czyli nie za ostry, skalpele. Coś całkiem dużego tutaj musi być. Przy dniu siedemnastym. O! No słuchajcie, to jest pełen relaks, bo to są, moi drodzy, tak przyklejone fajnie, żeby nie uciekło. E, płatki pod oczy. Kolor złoty i kolor zielony dzisiaj wjeżdża. Myślę, że całkiem nieźle. Od godziny osiemnastej, o godzinie osiemnastej będzie make-up. E, na szybko zielono-złoto, więc myślę, że całkiem, całkiem dobra opcja. Takie przy choince rzeczy, no to takie relaksacyjne tematy. I teraz czas na... Że już wszystko mówi, nawet kalendarz mówi, że trzeba odpoczywać. No. W związku z tym trzeba się zjeść, żeby odpocząć przed treningiem. <laughs> Nie? Okej. No, a tymczasem, moi drodzy, jeszcze czekajcie, ja tu nakręcę tak, żeby były takie ujęcie. I siedemnasty. siedemnastego, moi drodzy, mamy coś takiego dosyć dużego. Nic tam nie, nic tam nie, nie przemieszcza się w środku. Trochę rela-, trochę mnie to stresuje, ale zobaczymy. Dobra, moi kochani, ja już mam jakiś zestaw jest. To jest jakiś... To jest zestaw do kolorowania. <gasps> Christmas coloring set. Moi drodzy, mamy kredki. To są gumki chyba do mazania, ale jakie są kawaii, nie? Łoś, Mikołaj, ciastek, bałwan i pingwin z Madagaskaru. No, a w środku jest, w środku wygląda na to, że jest kolorowanka, jest... Ale czad, skąd takie coś w ogóle? Hmm, hmm, hmm. Malowanka, kredki ołówkowe w zestawie.
No to, moi drodzy, dzisiaj kolorujemy. Ale może, może otworzę, zobaczymy, co jest w środku, co? Myślę, że to nie będzie zły pomysł, żeby poszukać natchnienia. Ja sobie przynajmniej będę miała o czym myśleć w czasie treningu, bo ja lubię, lubię myśleć o czymkolwiek innym, żeby nie myśleć o tym, że już chcę do domu na przykład, albo że mógłby się już trening skończyć, nie? Dobra, uwaga, rozpakowywuję. To jest kredka różowa, czerwona, żółta, niebieska i zielona. Aj, nie ma czarnych. Ale będzie można się posłużyć tymi kredkami, które już były w kalendarzu. I co teraz? Jeszcze tą kolorowankę jakoś trzeba wyciągnąć. Ok, jest i kolorowanka, moi drodzy. Zobaczcie, jaka cute. I w środku są, w środku są obrazki do kolorowania. Kartki są, powiem wam, cieniusieńkie mega. Takie do drukarki trochę jakby. No dobra, trzeba będzie coś wymyśleć, jakiegoś, jakiegoś chłopaka tu wpasować na mnie. No dobra. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, to dziękuję wam za obecność dzisiaj rano. Żebym pamiętała, że muszę odrobić jeszcze piętnaście minut z W W. Yy, dziękuję wam za obecność i yy, widzimy się tak, to będzie koło dzisiaj, no po dwunastej, między dwunastą a pierwszą ruszymy z południowym strumik, strumykiem D I Y, a potem, potem widzimy się o osiemnastej na, yy, na H S R-ze i na Genshinie. Bawcie się dobrze, moi drodzy, dużo zdrowia.